Dwie pary obchodzące Złote Gody zostały uhonorowane podczas lutowej sesji Rady Gminy Bolesławiec. 50-lecie swojego małżeństwa świętowali państwo Maria i Alojzy Kucharowie oraz państwo Weronika i Józef Szylkiewiczowie. Obie pary mieszkają w Kraszowicach.
Różnie to bywało, bo to ciężkie czasy. Budowa domu, dzieci się rodziły, brak pieniędzy, no ale
A dzisiaj radość z tej chwili uroczystej?
tak, oczywiście, jak najbardziej radość, że doczekaliśmy.
Zadowolenie. No. Przeżycie to tak szybko przeminie, że człowiek nie zastanawia się. Ale przeżyło się.
Tak, bardzo szybko. Wydaje mi się, że niedawno dzieci były małe, a to już wnuki są duże.
W imieniu prezydenta RP wójt gminy wręczył parom medale za długoletnie pożycie małżeńskie, a przewodniczący Rady Gminy przekazał kwiaty i gratulacje od Rady Gminy.
Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Serdecznie gratuluję pięknego.
Podczas uroczystości przybliżono zebranym historię zapoznania i wspólnego życia jubilatów.
Piękna uroczystość, której towarzyszyła elita władzy samorządowej, ale również bliscy jubilatów. I to powiem tak, że mieliśmy jakiś mały problem z tym, jak organizować jubileusze długoletniego pożycia małżeńskiego w momencie, kiedy miasto powiedziało, że dla naszych mieszkańców takiej uroczystości nie będzie robiło, ale ten pomysł, żeby robić to na forum sesji Rady Gminy, sprawdził się. O czym najlepiej świadczy fakt, że co roku 3, 4 są lata, kiedy 5 par małżeńskich takie medale od pana prezydenta otrzymuje.
To szczególne święto, ponieważ ma charakter bardzo osobisty i rodzinny, a jednocześnie promuje wartości trwałej małżeńskiej więzi. Jubilatom towarzyszyli ich najbliżsi, a zebrani na sesji mogli obejrzeć ślubne zdjęcia obu par. Nie zabrakło także odśpiewania tradycyjnego 100 lat.